Tersus P R sto jeden to do prania. X, o, X osiemset pięćdziesiąt to do płukania. Przepięknie pachnie, niebieski kolor, na gumę do żucia jakby, tak jakby, nie, nie jestem pewien. Nie wiem, być może jest lepsza chemia, ja używałem pięciu topowych, czyli takich najdroższych i ta jest dla mnie najlepsza. Ta jest na drugim miejscu. Ta też jest na drugim w sumie miejscu. Wszystko jest na drugim miejscu, ale to jak dla mnie na pierwszym. Oczywiście to żadna reklama. Jeszcze sam drożej teraz kupię, bo się pochwaliłem, no ale szafeczka bawi i uczy, no muszę to robić. Odnośnie jeszcze żarówki, co tak hejtowaliście wczoraj, że to nie będzie działać. Ludzie, będzie działać. Pali wam się taka żarówka, puszczacie tutaj krople cyny, tam gdzie jest spalone, bo to widać, bo jedna będzie czarna. I ona dwa lata już działa, po naprawieniu. A przed naprawieniem działała też z dwa lata. Ona ma cztery lata już i zaraz wam pokażę, czy nie działa. To jest ta sama, żeby nie było, palec podąży tam i załączy. Widzicie palec, nic nie ucinam. Pyk. No i co, nie działa? Ona będzie działać i to długo. Yy, nie wywalajcie, naprawiajcie. No tylko wiadomo, ona wygląda normalnie tak. Normalna ludzka żarówka. Ten łeb trzeba jej zdjąć. Tu jest taka bardzo wielka, wiel-, większa prawie niż dłoń. A ta jest taka idealna w rękę, jak, jak coś idealne w rękę.